Ian, there are a lot of people here who have a lot to thank you for. We're still coordinating the prisoner evacuation, but we're going to start airlifting personnel out of Hadra tonight. By the time Roland's reinforcements arrive, we'll be long gone. We'll rendezvous with you and Gentil, and then start concentrating our efforts on retaking the capital. It's going to be a tough fight, but with...
Sir, I'm sorry to cut in, but we're picking up a broadcast you both need to see. It's Roland. I'll patch it through.
Town of Vale has been identified as a distribution point of illegal weapons and equipment, stolen by terrorists to use against Duke William's forces. The flow of these arms has cost numerous lives in Kentares' peacekeeping forces. Such open defiance of the law is a disease and will not be permitted to spread, whether the source is an individual, a mob, a town, or a planet. Therefore, to maintain order and peace on our world, military forces have been mobilized, and at 6 a.m. Coastal Meridian Time, Vale will be leveled to the ground. No building will be left standing, and no man, woman, or child will be allowed to escape to spread their seditious contamination to the rest of Kentares.
What does it mean? He's going to destroy Vale? What can we do?
I'm not sure. Rathburn.
Yes, sir.
Where is Vale? Have the satellites picked up anything moving into the area?
Nothing significant. Vale's on the eastern coast. Sparsely populated. Most of Roland's military presence in the area has been driven back or wiped out. That's why the Resistance was routing supplies through the town. The region's mostly swamp, which would cut off any... Oh, hold on. This might be something. I've got a comm intercept for Roland. Looks like Castro.
Culin starts executing military prisoners, and now you're playing at genocide! Are you insane? Do you know anything about the history of this planet? You won't stop rebellion this way. You're going to spread it. Not just across Kentares, but beyond. I refuse to be a party to this madness.
Which is why I removed you from the chain of command on this operation. While you would have whined about the logistical details and asserted that the rapid application of force was impractical, Commandant Burke identified an airfield near Vale, from which we can stage the second bomber wing to implement our demonstration.
You can't! The second I have those bombers protecting the approach...
And once the bombers have finished with Vale, the population of this planet will finally understand what defiance will get them, and this conflict will end. From now on, you will confine your attention to defense of the capital. And Vonda, challenge my authority again. I'll consider you a threat to this operation and have you shot. I believe this concludes our discussion.
Major.
Yes, sir.
Airfields near Vale?
The second bomber wing are Chalons. They'd have to carry a lot of ordnance, which would limit their range. There's an old abandoned airfield about 70 clicks away that would have a strip long enough.
We'll have to divert from Jatil. Joanna.
Yes?
The Resistance will have to make strikes without us. Can they do that?
We'll take some losses. To save Vale? Yes. Good luck to them.
Thank you. Major, upload what you have on the airfield. Let's get moving.
Yes, sir.
I wish I knew more about what you're up against, young Duke. Under the circumstances, I advise you to take larger chassis, but something with jump jets. Keep in mind, marshy terrain will be more of a hindrance to larger mechs. There will probably be smaller, faster vehicles to contend with, so perhaps some faster recharge weapons, maybe pulse lasers. There's plenty of water to cool off, so don't worry too much about heat. For night missions, light amplification. Flares if you wish, but they serve the enemy as much as yourself. Since we don't know how the enemy will be equipped, Guardian ECM and some kind of missile defense would be good. I'd also suggest conventional armor. We know little about the enemy you'll find here, so I can give you little counsel you don't already know. It was right to divert, young Duke. The people of Vale and all of Kentares have in you the guardian they deserve. Serve them well, but be wary for yourself. We need you. We salvaged a couple of long toms, young Duke. I wanted you to know should the opportunity come up for you to use them. They are basically snub-nosed artillery pieces, incredibly powerful area effect weapons, but they're large and they're very heavy. Personally, I don't care much for them. Their travel times are too long to be useful, in my opinion. Still, I have known very good mech warriors who do swear by them, so I wanted you to know they were available.
No dobra, to szybko sprawdźmy, co jeszcze tutaj mamy. Long tomy bezużyteczne w tej grze. No nie wiem, nawet w multi nie widziałem, żeby ktoś coś robił. Dobra. Czyli nic nowego się nie sypnęło, to możemy jechać z tą misją. No i na lot.
Right, Elise, I'm in position. No sign of the airfield.
It's around there somewhere. No precise location data. You'll have to scout around.
Roger.
Once you find the field, see if they've reactivated the control tower. If you take it out, they won't be able to fly another group of bombers in there.
I've got some lights up ahead.
If you run into any patrols, take them out quickly. You don't want them to warn the field before you get in and destroy the bombers on the ground. Good luck.
Thanks. Omega out.
No dzień dobry wszystkim. Jak się mamy? Ha, ha, ha. Mam nadzieję, że bardzo dobrze, a my przystępujemy do kolejnego wykonania zadania. Będziemy niszczyć lotnisko, albo tak.
Gdyż trzeba zapobiec bardzo głupiemu posunięciu. No i tak się można spytać, co kieruje tym gubernatorem Rolandem. Nie wiem. Zapomniał, że wymierzanie tak sprawiedliwości, hen bombardowanie tych, no to... Chociaż, nie no, w sumie jeżeli ma się TVN po swojej stronie, to wszystko potrafię wytłumaczyć. <laughs> No tak. A my sobie <coughs> poginamy ulubionym Madcatem. Niestety nie mam Life Amplification, a ta misja jest tylko w nocy. To jest to coś, co sprawia, że wszystko jest na zielono. Co nie? <laughs> Natomiast co my tu mamy? Jakieś hipotelki, tralala. Niech sobie przelecą. O, wieża z rakietami. Możemy ją sobie spokojnie zniszczyć, żeby nam nie przeszkadzała. Tylko żeby nas, kurczę, nie poinformowało. O, dobra, wykryło nas. Ululuj.
Target destroyed.
I bum. Mhm. Tak to jest. Drodzy Państwo, jak się ma takie dobre rzeczy. Jak rakiety, 20 całe w każdym podzie, tak? Czyli łącznie 40. Ha. W mechanice bitewniaka oznacza to, że mogą zadać łącznie 40 obrażeń. Co prawda rakiety, znaczy maksimum, tak? Bo to się tam przy trafieniu jeszcze losuje, ile wpadło z tej całej masy, ale no im więcej wystrzelimy, tym więcej rozpiży się. Rakiety w Battletechu, szczególnie długiego zasięgu, to jest ciekawa rzecz, ponieważ ona służy do zmiękczania, dosłownie. Przy każdej trafnej salwie rzucamy na to, ile rakiet z wystrzałem, na przykład z takich 20 trafia.
Target destroyed.
Potem grupujemy w takie pakieciki po 5 i rzucamy na każdy różny, prawda, rejon na mechu. To jest fajne z tego względu...
Target destroyed.
Ale diabło mnie. To jest fajne z tego względu, że na przykład możemy z drugiego końca mapy, na przykład taki atlas sobie idzie powoli, powoli, to, a my w niego na przykład piżgniemy takimi rakietkami. Zanim on w ogóle dojdzie do nas, żeby być porządnym zagrożeniem, no to tak około, nie wiem, 15 punktów na każdy rocket pod średnio. Wiem, że maksimum jest 20, ale powiedzmy, że 15 się wklepie.
Target destroyed.
No to tak 15 punktów obrażeń, który się rozkłada ładnie na całego mecha, to zanim on dojdzie do naszego, prawda, do naszych linii, gdzie my będziemy mogli z nim walczyć, to my po prostu ładnie zeskrobiemy z niego dużo pancerza, no, zwiększając sobie nasze szanse łącznie.
Dlatego zawsze warto jest mieć dobrego pilota
Target destroyed.
Attack my target.
z dobrym gunnery, żeby tych rakiet nie zmarnował. Właśnie w meczu Battletechowym, no, przynajmniej mi się zawsze to podobało, mieć w ogóle zróżnicowany build. Kogoś na przedzie, kogoś z tyłu, kto supportuje, ale przede wszystkim pamiętać o tym, że no, mapy są duże, więc cały Battletech polega na tym, że znaczy w ogóle Mechwarrior także, że te machiny sobie idą, najpierw walczą są na długich dystansach, potem na średnim, a potem na krótkim. Więc warto mieć troszeczkę sprzętu do wszystkiego.
Target destroyed.
I to jest coś, co mi się podobało w MechWarriorze 4 właśnie w związku z designem map, szczególnie w multi.
Target dead. Target destroyed.
No bo widzicie, przez to, że te mapy były tak duże, pofałtowane, jakieś właśnie wzgórza, jakieś dolinki i tak dalej, to my walczyliśmy na każdym dystansie. Na początku dwie formacje zaczynały hen, hen tam z daleka od siebie, no i powolutku do siebie podchodziły, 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 walcząc cały czas, cały czas.
Target destroyed.
Przez co uzbrojenie każdego rodzaju, od długiego po takie powiedzmy średnie.
Target destroyed.
Uuu, mega. No, to się będą zbierać, a my będziemy niszczyć. Hej. O, ups. <laughs> No dobra.
Target destroyed.
I w każdym razie, aż w końcu doszliśmy na ten bliski dystans i na bliskim dystansie mogliśmy sobie, prawda, powalczyć także. Natomiast w MechWarriorze Online przy tych starych mapach, tych pierwszych mapach, które mieli,
The control tower's toast. They're not bringing any replacements onto this field.
Target destroyed.
tych pierwszych mapach, które mieli, one były strasznie klaustrofobiczne, przez co było mnóstwo gówna na ekranie, znaczy za którym się można było schować i na przykład mogłeś sobie wziąć Atlasa, który był skonfigurowany pod same rakiety krótkiego zasięgu i lasery pulsacyjne i podejść praktycznie pod samo ryło drużyny przeciwnika.
Take out designated target.
Więc buildy na długi, długi dystans, takie snajperskie, były mniej niż optymalne. Może sobie w ten sposób powiedzmy. A tutaj jest troszeczkę inaczej. To mi się bardzo podoba. Tak jak mówię, ponownie będę wracał do tego i to wręcz wałkował, żebyście sobie zapamiętali, że odpowiednie środowisko tworzy... O, skubaniec myślał, że... Dobra, nara. <laughs>
Go back and try to take you out from the air.
Scratch that target.
Oni sobie myśleli,
Target is terminated.
Target dead.
prawda, że zrobią tak, żeby było World of Tanks. No ale panowie, tak się nie da z MechWarriorem Online. Dobrze, że teraz redesignują te mapy wszystkie, że prawda, przerabiają je tak, że mają sens. Bardzo się z tego powodu cieszę. No, tak jak mówię, środowisko sprawia, że maszyna bojowa się
Attack my target.
Copy that.
sprawdza.
Roger.
Roger.
Mechy to nie są maszyny do walk miejskich. Do walk miejskich są nawet specjalne mechy, albo lajciaki, albo średniaki, które są mniejsze, szybsze i bardziej płynne. Natomiast ciężary i tak dalej, to jest zastępstwo współczesnych czołgów, można powiedzieć.
Go that salvage.
Wielka platforma naćkana uzbrojeniem, która ma za zadanie wspierać, okrążać, prawda, i niszczyć z dalekich odległości.
That's a kill.
No oczywiście na potrzeby bitewniaka jest to trochę zmodyfikowane.
That's the last one. All bombers destroyed.
Roland will try something else. He can't afford to make a threat and not follow through on it. Roger, Omega. Mission complete. Return to base.
Ale jednak jest dobrze. Dobra, tak kończąc.
Roland's not going to be too happy about losing his airfield and one of his few remaining bomber wings.
Oh, you think.
Guess he should have listened to Castro.
No powinien. Tamta kobitka jest o wiele bardziej wprawna od niego i rozsądna. Mauler się drugi sypnął, super. O, PPC, ale w sumie wszystko, co klanerskie nas interesuje, te inne rzeczy to są śmieci. Dobra. MRM to jest jakiś wynalazek tej serii.
Good work, sir. Destroying the bombers gave Vale a stay of execution. Unfortunately, it may only be a limited reprieve.
Posłuchajmy, co mam do powiedzenia, się nie będę wtrącał.
I picked up this transmission as you were returning from the mech bay.
My lord,
What is it, Burke?
the airfield's been destroyed. When I arrived, it was still on fire. The bombers are scattered in pieces all over the area.
Destroyed? Scattered? I had communication with that airfield not 2 hours ago.
There are signs of mechs all over the field. It must have been Drassari.
If you and William had killed this upstart along with his uncle, I would still have my satellites, still have my dropship, still have my supplies, still have my bombers, and still have some reason not to have you flogged to death. As it is, I have none of those things, and no way to follow through with my decree.
You have the destroyer stationed at Argon, my lord. It could sail up the coast and shell the town from the sea. It could be here with only a day's delay in your decree. And Drassari must still be in the area. I'll find him and bring him to you.
Bring me Drassari's head, and you live. But your failure to deal with the situation earlier will be noted on your record, along with 2 grade reductions in rank. Are my orders clear, Lieutenant?
Yes, my lord. I will begin my search immediately. He will be dead by morning.
That's it.
Is there any way we can stop that destroyer?
Negative. But I had another idea. Roland won't rest until he levels the town. Let him. It'll be almost 40 hours before the destroyer's within range. Vale is a seaport, as are several other towns within 60 clicks along the coast. Collectively, they have a small fleet of civilian watercraft. We evacuate the town by sea, boat lift the entire population out.
Is that possible?
If we act fast. This whole coast has become a hotbed of resistance activity. I don't think there'd be any question we could get the ships. It'd be close, but it could be done. Roland does have some small craft that patrol the coastal waters. They're spread out over a large area along the coast. They'd have to be eliminated, or they'd stop the evacuation and radio for reinforcements.
All right. We'll split up and hunt down Roland's coastal patrols individually. They shouldn't present much threat to a single mech.
I'll upload a map of the area and contact resistance personnel to get the boat lift started.
So, Ian, I saw Lieutenant Burke's exchange with Roland. Sounds like if you don't get him, Roland will.
Either way works for me.
Don't you want to take him out yourself? I do. That's the pig that killed the colonel.
I don't care how it happens, Casey. I want it to happen, but right now I'm trying to save Vale.
So am I, sir. No question. But it'd be okay with me if Burke got in the way.
I suspect you'll get your wish, Casey.
No, ładnie, ładnie.
Omega Control, I'm in position. Pretty foggy.
Roger that, Ian. Just run the nav points I set up in your nav computer and take out any patrols operating in the marshes. Should be mostly hovercraft in that area. Satellites picked up 4 groups.
Roger, Major. I'll sweep the nav points and destroy any units I see. How's everyone else doing?
They're all deployed, taking out some of the other threats to the boat lift.
How's it going, boss? I ran into a few units, mostly hovercraft.
Ian, Steiner had a few batteries set up for coastal defense. I still have a couple to take out. Be careful out there.
Gonzalez here. I haven't encountered anything. Inland's pretty empty. Good hunting, sir.
I'm still sweeping south, Commander. Ran into a couple patrol bots, but other than that, it's been pretty light. Makes me nervous.
Glad to hear everyone's staying busy. I'll sweep this area and get back as soon as possible.
Target destroyed.
Mamy tutaj całą masę gówna do rozdeptania na ra. To jest jedna z takich nudniejszych misji, ale przynajmniej można sobie poczuć się jak myśliwy strzelający do kaczek. Tudzież ktoś to raczej, nie wiem, sra do kaci skarpie.
Target destroyed.
Tak się to mówi? Czy tam granat wrzuca? Mogłem coś potaśtać. No.
No to tak, tutaj będzie taki ciekawy twist na koniec. Kto nie wie, ale to nie będę spoilował. Ale będziemy sobie mieli spotkanie z pewnym człowiekiem, który myśli, że <laughs> będzie mnie w stanie pobić w moim matkacie. Panie, no nie, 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 tak to nie ma. <laughs> Zbyszek, nie świruj tam, dobrze? Proszę ciebie bardzo, przestań. Natomiast, no, w sumie moglibyśmy ich rozdeptać także. Tylko problem z rozdeptywaniem jest taki, że dostajemy mały, bo mały.
Okay, got one. Not too bad.
Roger that. Shouldn't be more than 3 left.
Mały, bo mały, ale jednak damage od splasha w nogi i czasami w tors, co nie jest dobrym pomysłem, generalnie ujmując. <clears throat> Powinienem tutaj wziąć innego mecha teoretycznie, ponieważ no, Madcat jest wsparciem, tak, typową, ale ja tak go lubię, jeżeli jeszcze nie wykoncypowaliście, to jest mój ulubiony mech ever. Ja na przykład nie jestem fanem klanów, tak? Ja jestem zaciętym wojem sfery wewnętrznej. De facto jestem straszliwym fanboyem Dawionów, bo mi się, nie wiem, podoba mi się podejście, w sumie Steinerów też lubię, ale podoba mi się podejście takiego, tak jak mówię, zazwyczaj mnie ciągnie do zwykłych osób, tak? Zwykłych, nieprzesadycznych, nijakich gimmickowych i tak dalej. Na przykład Kuritów, którzy są po prostu Space Samurais in Space. No okej. Okay. Mają swój klimacik, ale wydaje mi się tak na takiej, stworzeniu na takiej zasadzie hej, hey Jordan, hey Jordan, mówi Ross Babcock do swojego zioma, kiedy robili Battletecha. Ej, zróbmy tych samurajów w kosmosie. Wiesz co? Dobra, to się sprzeda. I niestety mam cały czas takie wrażenie, kiedy na nich patrzę. Nawet, no. Natomiast Davioni, nie wiem. Poza tym bardzo mi się podobała reakcja Wiktora Steiner Daviona, który powinien zostać księciem,
That's two.
Roger. At this rate, it shouldn't take you too long.
no i władać, prawda, w tutaj Federacji Słońc. Aczkolwiek no, wyruszył na wojnę z klanami, prowadził tą całą operację. Bardzo mi się podoba postać takiego lidera, który zamiast schować się hen hen z tyłu, <clears throat> sprzęgnął chłopaków.
Świetnym, prawda, strategiem był i tak dalej swojego czasu. No i, prawda, do jakiegoś celu wyższego ponad podziałami, no przede wszystkim poprowadził tą całą operację przeciwko klanowi Dymnego Jaguara, jakkolwiek to nie brzmi. Smoke Jaguar, tudzież Smoke this shit, nigga. Jaguars and shit. No, czyli klan Wu-Tang Clan ver Ghetto Clan. Tak sobie zawsze to lubiłem tłumaczyć. O, Boże święty, jakie są mintaje. Niestety, tak jak widzicie, troszeczkę nadgryzi nam środek, centrum. Będziemy się musieli uważać.
Third patrol neutralized, Control.
Destroyed. Enemy. Roger. Just hit the last one and get back.
Uuu. O.
Roger. I just picked up an intermittent radar contact.
O, co my tu wykryli? O!
Any RF sources in the area?
Negative.
Jakiś mech.
Maybe you'd better break off.
Just one patrol to knock off and I'll head back.
Coś mi się wydaje, że będziemy mieli z tym panem do czynienia. Z panem Burkiem, który idzie na nas w torze. Jeśli dobrze przeczytałem i pamięć mnie nie myli. Chyba w torze. Bo Tor mi się bardzo z Lokim myli, przynajmniej w tej grze, tak? Bo jeden i drugi ma takie coś na ramieniu. I jakoś po prostu to mi się zlewa. Wiem, że oba są dwa różne mechy, ale po prostu nie wiem, zawsze je mylę. To jest jeden z tych ewenementów, tak? No oczywiście Madcata z niczym nie pomylę. Warhammera z niczym nie pomylę. Co tam jeszcze? No Atlasa trudno jest pomylić z czymkolwiek, bo wygląda jak wielki pudzian. No i taki, tak prawda, sobie fajnie jest. Marauder też jest zarąbistym mechem. Takim też ikonicznym. Kiedyś to był w powieściach Battletecha, tak? To był istny symbol grozy. Kiedy się Marauder pojawiał, to ludzie: o, Marauder, Jezu! Znaczy, wiem, to się powinno mówić Marauder, tak? <clears throat> W zależności od wymowy, ale to jest, kiedy coś się w dzieciństwie poznało i zaczęło się tak to nazywać, to się po prostu wkleja w pamięć do tego stopnia, gdzie Boże Święty, trudno jest z tym zerwać.
Target destroyed.
Szczególnie kiedy ma się to przed oczami i są to mechy.
Target destroyed.
<laughs> Tak jest. Tak jak powiedziałem w recenzji Mechwarriora 2, był pierwszy Pierwsza gra, którą kupiłem sobie za własną kasę z komunii bodaj, albo coś takiego.
Target destroyed.
<clears throat> Mój ojciec, pracując wtedy w biurze projektów kolejowych, robiąc kosztorysy i tak dalej, miał własny komputer, więc mogłem sobie grać, więc byłem bardzo, bardzo rozpieszczonym dzieciakiem pod tym względem. No i oczywiście, kiedy moi ziomale mieli te Pegasusy, tudzież tak zwane Super Famicomy albo coś tam, no i grali w Mario, prawda, na konsolach, jak Sega
Target destroyed.
Okay, that should be the last of them.
coś tam.
I'm on my way back.
So soon? The fun's just starting.
O!
Who's on this frequency?
O!
Identify.
You don't recognize my voice? I'm hurt. This is Lieutenant Burke. Time for you to join your uncle, you worthless insect.
Poruczniku Burke. Nieładnie
Ian, get out of there.
Where's he gonna go, lady?
wchodzić między zagrychę
No place to run.
i wódkę.
Doesn't have his lance to hold his hand. So sad.
Omega units, move to 00402151, best speed.
Ho, ho, ho. O, najpierw nabierzmy na nim ociupinkę.
Omega lead requires assistance.
Siup.
Oh, but they're too far away, Major. By the time anyone gets here, there won't be anything left to save. I knew you were in the area, Dresari. It was just a matter of hunting you down. Couldn't resist a chance to save your people.
O, wow.
Let's see you save yourself.
<clears throat> Dobra, tak jak powiedziałem, no, z nim się rozprawimy bardzo szybko, ponieważ on jest głupi. Dzień dobry.
When I finish with you, Dresari, you'll be just as dead as the rest of your family.
Ep, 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 ep. Dajmy mu postrzelać. De facto to nie jest głupi pomysł, żeby skrócić nim dystans.
That's the best you have? You fight worse than Sir Peter did.
Nawet kiedy co nieco dostaniemy.
Come on, boy! Give me a little sport for my trouble.
Gdyż on ma build bardzo mocno energetyczny, a to znaczy, że będzie się zajebiście grzał. I możemy to wykorzystać.
Time to join your daddy, boy. I'm getting tired of this.
Gdyż gdybyśmy walczyli z nim na bardzo bliski dystans z kolei, znaczy przepraszam, na bardzo daleki, to ten skurczybyk non-stop by siekał w nas tylko z PPC i by się chłodził.
You're outclassed, outgunned, and out of time. Any last words?
Oj tam, oj tam. Tak. Laser w pysk, proszę bardzo. No i rakietek. Chapnij se. Ha! I syru. Więc z nim będzie niewesoło.
No.
No i tyle.
Impossible!
Ha, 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 ha. Najadłeś się rakietek, dziecko?
Target's neutralized, Control.
Najadłeś się?
I'm heading back.
Widzicie, jaka to jest potęga?
Ian, you're all right?
LRM-y, nyga.
I'll make it.
Jam.
And Burke?
Dead.
He's dead, Major.
No.
He didn't eject. Maybe he was afraid to.
<laughs> Oh, sick burn.
Good riddance.
Good riddance.
Omega units, head to 00412150. Escort Omega Lead back to base.
Spoko, już se poradzę. Nie panikuj. Tor. Jednak Tor. Dobrze myślałem, Tor. No.